Gdyby Mieszko I nie przyjął chrztu, Polska mogłaby nigdy nie powstać. Nie był to tylko akt religijny, był to wybór cywilizacyjny, strategiczny i ostateczny. To właśnie w 966 roku zapadła decyzja, która oddzieliła Polskę od świata pogańskiego i barbarzyńskiego, łącząc ją z kulturą łacińską Zachodu. Ale ta droga wiodła przez krew, ogień i bunt. Historia chrztu Polski to nie opowieść o spokojnej ewangelizacji. To dramat o zderzeniu światów, wiary i siły, kościoła i miecza. To dzieje ludzi, którzy przyjęli nową religię wbrew sobie i tych, którzy uczynili z niej fundament władzy. Co by się stało, gdyby Mieszko wybrał inaczej? Czy przetrwalibyśmy, jak Węgrzy i Litwini, czy zniknęlibyśmy, jak Prusowie i Połabianie? Ten moment w 966 roku nie był końcem pogaństwa. Był początkiem epoki, która ukształtowała Polskę na wieki. Tradycja przekazuje, że chrzest Mieszka I miał miejsce w Wielką Sobotę 14 kwietnia 966 roku. Chociaż historycy nie są zgodni co do jego lokalizacji, wymienia się Gniezno, Poznań, a także Ostrów Lednicki, to symbolika daty i samego aktu pozostaje niepodważalna. Było to nie tylko osobiste nawrócenie władcy, lecz symboliczne wprowadzenie całego ludu Polan do nowej wspólnoty religijnej i cywilizacyjnej. Choć chrystianizacja była długim i złożonym procesem, to chrzest Mieszka stanowił jego wyraźny początek i moment przełomowy. Od tego momentu Polska przestała być uznawana za pogański, dziki wschód, a zaczęła funkcjonować w świadomości Europy jako pełnoprawny, chrześcijański kraj. W praktyce jednak nową religię przyjęły najpierw elity, drużyna książęca, możni i najbliższe otoczenie dworu. Wieś zachowywała ostrożny dystans. Przez dziesięciolecia dawne rytuały i bóstwa nadal żyły w sercach ludu. Obok chrześcijańskiego krzyża na ścianie wisiały święte dęby i ofiary składane duchom przyrody. Religia nowa nakładała się na starą, tworząc mozaikę, która z czasem ulegała transformacji. Z perspektywy politycznej Polska natychmiast zyskała nową tożsamość. Chrześcijański książę nie mógł być już legalnie zaatakowany przez sąsiadów pod pretekstem nawracania dzikich. Państwo Mieszka weszło do gry dyplomatycznej jako byt rozpoznawalny, sojusznik możliwy do zaakceptowania, nie pogański wróg, ale chrześcijański partner.
W bardzo krótkim czasie od przyjęcia chrztu Polska zyskała uznanie zarówno ze strony papieża, jak i cesarza. Już w 968 roku utworzono w Poznaniu pierwsze biskupstwo misyjne z biskupem Jordanem na czele. Co kluczowe, biskup ten podlegał bezpośrednio Rzymowi, a nie niemieckim arcybiskupstwom, takim jak Moguncja czy Magdeburg. Ten ruch nie był przypadkiem. To był świadomy akt polityczny Mieszka, który chciał zapewnić nowemu kościołowi w Polsce niezależność i ochronić go przed roszczeniami niemieckich duchownych. Była to decyzja o strategicznym znaczeniu. W świecie, w którym Kościół oznaczał nie tylko religię, ale również administrację, prawo i legitymację władzy, Mieszko wykazał się mistrzowskim rozeznaniem. Nowa religia nie tylko scalała duchowo, ale także wzmacniała władzę centralną. Księcia otaczał już nie tylko dwór wojenny, lecz także duchowieństwo. Biskupi, kapelani, notariusze i doradcy z wykształceniem. Mieszko rozegrał to politycznie perfekcyjnie. Przyjął nową wiarę z własnej woli, uniemożliwił niemieckie misje chrystianizacyjne na własnym terytorium, a jednocześnie wkroczył na arenę międzynarodową jako władca nowoczesnego chrześcijańskiego państwa. Kościół stał się nie tylko duchowym przewodnikiem, ale również instytucją porządku i centralizacji. Struktury kościelne, diecezje, parafie, klasztory pełniły funkcję administracyjną. Władza świecka zyskała nowy aparat urzędniczy, a także symboliczne wzmocnienie. Książę był odtąd nie tylko panem zbrojnym, ale też pomazańcem Boga, z wszystkimi konsekwencjami, jakie to niosło. Po chrzcie rozpoczął się proces stopniowego przekształcania rozproszonej wspólnoty plemiennej w scentralizowane państwo. Kościół odegrał w tym procesie kluczową rolę. Duchowni sprowadzani z krajów Zachodu, głównie z Niemiec, Italii i Czech, nie tylko szerzyli nową wiarę, ale również wprowadzali nowy porządek. Organizowali liturgię, prowadzili szkoły, uczyli pisma, zakładali kancelarie i dokumentowali działalność władzy. To właśnie duchowieństwo stało się pierwszą warstwą administracyjnej i intelektualnej elity Polski. Biskupi, kapelani i notariusze pojawili się przy dworze książęcym, a ich obecność wzmocniła strukturę władzy. Znali łacinę, umieli pisać dokumenty, sporządzać korespondencję dyplomatyczną i rozumieli mechanizmy polityki Zachodu.
Mieszko rozpoczął wspieranie Kościoła, ale to jego syn, Bolesław Chrobry, w pełni zrozumiał potencjał religii jako narzędzia politycznego. Uświadomił sobie, że chrześcijaństwo daje Polsce nie tylko duchowy wymiar, ale także prestiż i siłę symboliczną w kontaktach z Zachodem. W 997 roku Bolesław wysłał na misję do pogańskich Prus biskupa Wojciecha, świętego Adalberta, arystokratę, benedyktyna i reformatora, wcześniej wygnanego z Pragi. Misja ta zakończyła się tragicznie. Wojciech został zamordowany przez Prusów. Ale dla Bolesława jego śmierć okazała się politycznym błogosławieństwem. Ciało świętego męczennika zostało wykupione przez księcia za wagę złota, a relikwie złożone uroczyście w Gnieźnie. Od tej chwili Polska miała własnego świętego, symbol duchowej siły i niezależności. Kult świętego Wojciecha szybko się rozprzestrzenił i stał się ważnym elementem tożsamości chrześcijańskiej Polski. Warto dodać, że Bolesław doskonale rozumiał europejskie standardy. Wiedział, że święty patron, powiązania z Rzymem i męczeństwo są walutą symboliczną w świecie średniowiecza. Dlatego jego działania miały wyraźny cel – wzmocnienie pozycji Polski w łacińskim kręgu cywilizacyjnym. W roku 1000 do grobu świętego Wojciecha w Gnieźnie przybył cesarz Otton III. Było to wydarzenie nie tylko wyjątkowe w dziejach Polski, lecz także przełomowe w historii Europy Środkowej. Otton przybył nie jako najeźdźca, ale jako pielgrzym, by oddać hołd męczennikowi, którego ciało spoczywało w grobowcu zbudowanym przez Bolesława Chrobrego. Jednak pielgrzymka szybko przybrała charakter polityczny. Władca Świętego Cesarstwa Rzymskiego uznał Bolesława za władcę równorzędnego innym chrześcijańskim monarchom. W kronikach nazywał go bratem i współpracownikiem cesarstwa, frater et cooperatore imperii. Ten gest miał olbrzymie znaczenie, nie tylko symboliczne, ale również praktyczne. Polska została uznana za pełnoprawne chrześcijańskie państwo w Europie. W czasie zjazdu cesarz wręczył Bolesławowi włócznię świętego Maurycego, relikwię i symbol cesarskiego autorytetu. Według późniejszych relacji miał także nałożyć na głowę Chrobrego diadem. Nie była to formalna koronacja, lecz niezwykle czytelny znak królewskiego uznania.
Dla ówczesnych obserwatorów był to sygnał. Polska stała się partnerem, nie poddanym. Najważniejszym efektem zjazdu gnieźnieńskiego było utworzenie arcybiskupstwa w Gnieźnie. Kościół w Polsce został wyłączony spod zwierzchnictwa niemieckich metropolii i podporządkowany bezpośrednio papieżowi. Powstała pierwsza polska prowincja kościelna z biskupstwami w Krakowie, Wrocławiu i Kołobrzegu. Arcybiskup gnieźnieński zyskał pełnię władzy duchownej nad całym krajem. Był to ogromny sukces dyplomatyczny Bolesława Chrobrego. Dzięki niemu Polska nie tylko zachowała religijną niezależność, ale także wzmocniła polityczną suwerenność wobec cesarstwa. W świecie średniowiecznym, w którym Kościół i państwo były ze sobą nierozerwalnie związane, taka decyzja miała fundamentalne znaczenie. Gesty wykonane przez Ottona III, przekazanie włóczni, nałożenie diademu, słowa uznania, miały charakter głęboko symboliczny. Były zapowiedzią tego, co miało nastąpić zaledwie ćwierć wieku później. W roku 1025, tuż przed śmiercią, Bolesław Chrobry koronował się na pierwszego króla Polski. Przyjęcie chrztu nie tylko umożliwiło Polsce włączenie się w krąg zachodniej cywilizacji, ale również radykalnie zmieniło strukturę władzy i postrzeganie państwa, zarówno na arenie międzynarodowej, jak i wewnątrz kraju. Władcy piastowscy, począwszy od Mieszka, przez Bolesława Chrobrego aż po ich następców, zaczęli zawierać sojusze dynastyczne z innymi chrześcijańskimi dynastiami Europy. Małżeństwa z córkami książąt czeskich, węgierskich, kijowskich, a nawet skandynawskich nie były już tylko układami rodzinnymi, ale elementem międzynarodowej gry politycznej, niedostępnej wcześniej dla pogańskich władców. Polska stawała się równorzędnym partnerem, a nie zagrożeniem do nawrócenia. Jednocześnie chrzest przyniósł legitymizację władzy książęcej. Monarchowie chrześcijańscy panowali z Bożej łaski, co oznaczało, że ich władza pochodziła nie tylko z miecza, ale z sakralnego porządku świata. Taki mandat czynił z księcia nie tylko przywódcę plemiennego, ale namaszczonego przez Boga władcę całego narodu. Dzięki temu władza stawała się bardziej trwała, instytucjonalna i niezależna od osobistych sukcesów militarnych.
Najlepszym przykładem tego kierunku była inicjatywa Mieszka I znana jako Dagome Iudex, dokument, w którym książę oddał swoje państwo pod opiekę Stolicy Apostolskiej. Choć nie zachował się jego pełny oryginał, przekaz sugeruje, że był to akt formalny i polityczny. Zabezpieczenie granic duchowych i politycznych, potwierdzenie przynależności do świata chrześcijańskiego, uzyskanie papieskiej protekcji wobec potencjalnych wrogów, zwłaszcza cesarstwa niemieckiego. To wszystko sprawiło, że Polska zaczęła funkcjonować jako państwo europejskie, oparte na wspólnocie duchowej, prawie i organizacji wzorowanej na modelach zachodnich. Wprowadzenie chrześcijaństwa oznaczało dla Polski nie tylko nową wiarę, ale także rewolucję cywilizacyjną. Razem z religią przyszła nowa forma władzy, nowy język, łacina, nowe normy prawne, prawo kanoniczne oraz nowe narzędzia władania – pismo, administracja, edukacja i dyplomacja. Duchowieństwo stanowiło elitę intelektualną państwa. To duchowni jako pierwsi umieli pisać, prowadzić kancelarię, rejestrować decyzje władzy i utrwalać je w dokumentach. Dzięki nim możliwe było prowadzenie kronik, tworzenie pierwszych bibliotek i utrzymywanie stałych kontaktów z zagranicą. Kościół był więc jednocześnie nauczycielem, sekretarzem, urzędnikiem i stróżem porządku. Struktury kościelne, diecezje, parafie, klasztory pokrywały się z rodzącymi się strukturami administracyjnymi państwa. Świątynie stawały się ośrodkami życia lokalnego, a duchowni często pełnili funkcje pośredników w sporach, opiekunów chorych, nauczycieli i tłumaczy. Królowie fundowali kościoły i klasztory, w zamian za co zyskiwali duchowe wsparcie i legitymizację swojej władzy. Kościół wspierał monarchę, a monarcha Kościół. Ale ten proces nie odbywał się bez oporu. W latach 30. XI wieku w Polsce doszło do gwałtownego kryzysu. Wywołany był nie tylko napięciami religijnymi, ale także społecznymi i ekonomicznymi. Nowa religia, związana z podatkami, obowiązkami i kontrolą, nie była entuzjastycznie przyjmowana przez szerokie warstwy społeczne. Dla wielu ludzi oznaczała utracenie dawnych wierzeń, rytuałów i tożsamości. Wybuchła tak zwana reakcja pogańska, fala buntu, która objęła znaczną część kraju.
Kościoły były palone, duchowni mordowani lub wypędzani, a na wielu obszarach powrócono do dawnych pogańskich praktyk i kultów. Zniszczono struktury organizacyjne Kościoła, a młode państwo piastowskie pogrążyło się w chaosie. Władza centralna upadła. Polska rozpadła się na lokalne ośrodki władzy, często brutalnie walczące o wpływy. Był to pierwszy prawdziwy test. Czy nowy porządek przetrwa? Odpowiedź przyszła wraz z powrotem Kazimierza Odnowiciela, wnuka Mieszka I, który wrócił z wygnania i rozpoczął mozolną odbudowę. Kluczem do jego sukcesu było ponowne oparcie się na Kościele. Kazimierz przywrócił biskupstwa, odnowił klasztory i odzyskał poparcie zarówno papiestwa, jak i cesarstwa. To pokazuje, że już w XI wieku chrześcijaństwo było tak głęboko zakorzenione, że jego całkowity upadek oznaczałby nie tylko kryzys duchowy, ale też rozpad państwa jako struktury politycznej i kulturowej. Wraz z chrześcijaństwem Polska weszła w orbitę kultury łacińskiej, która zdefiniowała duchową i materialną tożsamość Europy Zachodniej. Z zachodu zaczęli przybywać nie tylko duchowni i misjonarze, ale też rzemieślnicy, budowniczowie, artyści i muzycy, przynosząc ze sobą nowe formy wyrazu: styl romański, liturgię, skryptoria, chorał gregoriański. Zaczęto budować pierwsze kamienne świątynie, rotundy i bazyliki w stylu romańskim, które zastępowały drewniane kaplice. Wnętrza zdobiono freskami, rzeźbami, malowidłami o tematyce biblijnej i hagiograficznej. Sztuka stała się narzędziem katechezy, a zarazem estetycznym fundamentem narodowej tożsamości. Jednym z najwspanialszych świadectw tej epoki są drzwi gnieźnieńskie, wykonane z brązu w XII wieku, zdobione scenami z życia świętego Wojciecha. To dzieło nie tylko artystyczne, ale też teologiczne i polityczne, ukazujące, że Polska ma własnych świętych i własną drogę duchowego rozwoju. Wraz z wprowadzeniem liturgii łacińskiej w Polsce zaczęto wykonywać chorał gregoriański, muzykę Kościoła Zachodniego. Śpiew ten nie tylko budował sakrum, ale stał się też podstawą polskiej tradycji muzyki sakralnej. Klasztory i katedry były ośrodkami kultury muzycznej i piśmiennictwa. Od XI wieku powstają w Polsce klasztory benedyktyńskie, a w XII cysterskie.
Nie były to jedynie ośrodki modlitwy. Mnisi zakładali skryptoria, w których przepisywano i iluminowano księgi. Zakładali pierwsze biblioteki, uczyli łaciny, astronomii, retoryki i podstaw medycyny. To właśnie w tych środowiskach powstają pierwsze dzieła polskiej historiografii. Kronika Galla Anonima, kronika Wincentego Kadłubka, pisane po łacinie, oparte na wzorcach zachodnich. Te dzieła nie tylko dokumentowały dzieje dynastii, ale kształtowały tożsamość i dumę narodową. Klasztory kształciły nie tylko duchownych. To właśnie tam edukowano przyszłych urzędników, dyplomatów, pisarzy, lekarzy i nauczycieli, którzy zasilali struktury państwa. Były to pierwsze uniwersytety na ziemiach polskich i pierwsze centra pamięci zbiorowej. Od momentu chrztu aż po koniec dynastii Piastów i przez całą epokę Jagiellonów, Kościół katolicki był nieodłącznym filarem państwowości. Był partnerem władzy świeckiej, jej sprzymierzeńcem, zapleczem ideowym i instytucjonalnym. Każdy nowy monarcha był koronowany w obecności arcybiskupa gnieźnieńskiego, początkowo w Gnieźnie, później w Krakowie. Bez zgody papieża koronacja była nieważna. To oznaczało, że król Polski otrzymywał władzę z Bożej łaski, co potwierdzało jego prawo do rządzenia nie tylko wobec poddanych, ale też wobec władców Europy. Korona stawała się więc symbolem sakralnego porządku świata, w którym król odpowiadał za ciało państwa, a Kościół za duszę narodu. Nie zawsze relacje monarchy z Kościołem były harmonijne. Najbardziej dramatycznym przykładem jest konflikt Bolesława Śmiałego z biskupem krakowskim Stanisławem. Król kazał go zabić, prawdopodobnie za zdradę stanu, co wywołało społeczne oburzenie i bunt możnych. Bolesław musiał uciekać z kraju, a biskup Stanisław został uznany za męczennika i kanonizowany. To wydarzenie zapisało się w historii jako pierwszy przypadek, gdy Kościół rzucił wyzwanie władzy królewskiej i wygrał. Od tego momentu duchowieństwo stało się nie tylko partnerem, ale też autorytetem moralnym, zdolnym wpływać na losy kraju. W okresie rozbicia dzielnicowego, gdy Polska podzieliła się na rywalizujące księstwa, Kościół pozostał jedyną spójną instytucją ogólnonarodową. Arcybiskupi gnieźnieńscy, jak Jakub Świnka, aktywnie działali na rzecz zachowania jedności kulturowej i językowej. Wprowadzali język polski do kazań, walczyli z germanizacją i promowali ideę wspólnej tożsamości Piastów.
To właśnie dzięki nim przetrwała idea jednej Polski, mimo politycznego rozdrobnienia. W 1386 roku, gdy Władysław Jagiełło przyjął chrzest i poślubił królową Jadwigę, rozpoczął się nowy etap w historii Polski – Unia z Litwą. Kościół odegrał tu rolę mostu cywilizacyjnego. Litwa, ostatnie pogańskie państwo Europy, została zintegrowana z chrześcijańskim Zachodem. Misje, chrzty, fundacje kościołów i klasztorów – wszystko to miało wymiar nie tylko religijny, ale też kulturowy i polityczny. Polska stała się przewodnikiem chrystianizacji w Europie Wschodniej, a Kościół narzędziem dyplomacji. Warto wspomnieć o jednym z najwybitniejszych duchownych epoki, Pawle Włodkowicu, rektorze Akademii Krakowskiej, który na Soborze w Konstancji bronił prawa pogan do samostanowienia. Jako pierwszy duchowny w Europie sprzeciwił się przymusowej chrystianizacji mieczem i bronił zasady, że wiara musi być wyborem, nie przemocą. To dzięki takim postaciom Polska wniosła własny głos do europejskiej debaty i po raz kolejny zaznaczyła swoją duchową niezależność. Wyobraźmy sobie na chwilę, że Mieszko I nie przyjmuje chrztu. Co wtedy? Czy Polska w ogóle by powstała jako państwo? Czy zachowałaby niezależność? Historia Europy daje na to bardzo jednoznaczną odpowiedź. Nie. Wszystkie ludy Europy Środkowej i Wschodniej, które nie przyjęły chrześcijaństwa w odpowiednim momencie, zniknęły z mapy dziejów. Prusowie, Jaćwingowie, Słowianie połabscy zostali wytępieni, wchłonięci lub całkowicie wyniszczeni. Ich języki przepadły. Ich religie zostały zakazane. Ich tożsamość zatarta przez ogień i miecz. W średniowieczu tereny pogańskie były traktowane jako ziemie do nawrócenia, siłą, jeśli trzeba. Gdyby Mieszko nie ochrzcił siebie i swojego ludu, ziemie Polan mogłyby zostać uznane przez papiestwo za cel wypraw misyjnych. Niemieccy margrabiowie, wspierani przez cesarza i Kościół, mogliby legalnie wkroczyć na polskie terytoria z ogniem i mieczem, niosąc cywilizację i germanizację. Tak stało się z Prusami i Połabianami. Ich krainy zostały podbite przez Zakon Krzyżacki, zasiedlone przez kolonistów, ich nazwy zmienione, a historia wymazana.
Polskę mógł spotkać dokładnie ten sam los. Można wyobrazić sobie również inny scenariusz. Polska nie przyjmuje chrztu z Rzymu, lecz wchodzi w orbitę Bizancjum, jak Ruś Kijowska. Przyjmuje prawosławie, pisze cyrylicą, obraca się ku wschodowi. Ale wówczas jej przyszłość byłaby zależna od losów Rusi i Bizancjum. Imperiów, które nie przetrwały naporu Mongołów, Tatarów i Turków. W takiej rzeczywistości Polska byłaby innym krajem, z inną tożsamością, z innym miejscem w historii. Nie byłoby Gniezna, Krakowa i Jasnej Góry, tylko inne ośrodki, inne święta, inne dziedzictwo. I nie wiadomo, czy byłoby miejsce na suwerenne państwo. Historia Węgier i Litwy tylko potwierdza tę prawidłowość. Węgrzy po klęsce pod Lechowym Polem zrozumieli, że muszą przyjąć chrzest. Książę Gejza, a później święty Stefan dokonali konwersji i stworzyli silne królestwo z błogosławieństwem Rzymu. Litwa była ostatnim pogańskim krajem Europy, ale dzięki Unii z Polską i decyzji Władysława Jagiełły o chrzcie uniknęła losu Prusów. W przeciwnym razie padłaby ofiarą Krzyżaków, dokładnie tak jak jej sąsiedzi. Polska, jako kraj ochrzczony już w 966 roku, stała się tarczą, nie tylko dla siebie, ale i dla regionu. Jej pozycja jako chrześcijańskiej potęgi chroniła sąsiadów i pozwalała wywierać realny wpływ na wydarzenia w Europie Środkowej. W katedrze poznańskiej, w Złotej Kaplicy, spoczywają spiżowe postacie Mieszka I i Bolesława Chrobrego. Jeden trzyma krzyż, symbol nowej wiary, drugi koronę i miecz. Znaki władzy królewskiej i niezależnego państwa. Ten pomnik to nie tylko hołd dla przeszłości. To materialna metafora narodzin Polski. Decyzja z 966 roku była aktem religijnym, ale i wyborem cywilizacyjnym. Chrzest stał się początkiem wszystkiego: kultury pisanej, administracji i prawa, organizacji państwowej, sojuszy międzynarodowych, edukacji, dyplomacji i nauki, a także symbolicznej ciągłości polskiej tożsamości. To właśnie chrześcijaństwo przetrwało rozbiory, wojny, okupację, komunizm. Kiedy nie było państwa, to Kościół przechowywał język, kroniki, historię i nadzieję.
Gdy Polska zniknęła z mapy, wiara pozostała jej niewidzialnym kręgosłupem. W 1966 roku, mimo presji komunistycznej władzy, miliony Polaków świętowały tysiąclecie chrztu Polski. Była to manifestacja nie tylko religii, ale też tożsamości narodowej, żywej, niezłomnej, niepokonanej. 50 lat później, w 2016 roku, Polska świętowała już jako wolne państwo z udziałem papieża, władz i wiernych. Te daty pokazują jedno. Chrzest nie jest tylko historią. Jest fundamentem, który nadal nas definiuje. Gdyby nie decyzja Mieszka I, nasz alfabet, nasz język, nasza kultura i religia mogłyby dziś wyglądać zupełnie inaczej lub wcale nie istnieć. Dzięki jego decyzji Polska nie została podbita, nie została wyparta z historii, nie została zmieciona z mapy. Chrzest był pierwszym aktem świadomego wyboru przyszłości. I choć dokonał go jeden człowiek, jego skutki odczuwa cały naród od ponad 1000 lat. 966 to nie tylko data w podręczniku. To początek drogi, która trwa do dziś. Gdyby nie chrzest, być może nie byłoby Polski. Ale dzięki niemu Polska przetrwała wszystko. Dziękuję za obejrzenie filmu, zapraszam do komentowania, lajkowania i oczywiście subskrypcji kanału. Do usłyszenia.